Witam w kolejnym odcinku. <clears throat> Dziś zajmiemy się tutaj sadzeniem kwiatków. Dokładnie, trzeba tu dospawać. 3 sztuki dospawam. Te, co Jacek dosłał. Na tym kwietniku już starczy wtedy. Jak przyślę następne, to następny kwietnik będę robił. A tutaj co jeszcze co do tej lampy. No to co? Do ciapka. Na pewno powiecie, po co ci, jak nie masz ciapka. Ale to właśnie będzie kolejny projekt, który się rozpocznie. Nie wiem jeszcze kiedy, ale będziemy działać. Posadzka tam ładnie zaschła. Będzie można też tam działać. Ściany. Także jak coś tu podziałam, to oczywiście się włączę. A jedna naklejka trafiła do MTZ-a. O, tam. Nie wiem, czy widać, czy nie widać stąd. Jest i tam Darek, Zetor Vlog, teraz Jacek. Darek z kanału Ratujmy Traktory, czy teraz Traktorator. Zapraszam do nich wszystkich oczywiście. A druga trafi. Ja będę miał tam kanciapkę, to tam naklejki różne popowieszam. Dobra, działam tutaj z tym kwietnikiem. Widzimy się później. Widzimy się ponownie. Chwila nieuwagi. Kwiatki posadzone. Zostało je pomalować. Te muszę okryć podczas malowania. Te pomaluję i można odstawić. Kwiatki gotowe. Najgorzej te listki powycinać. Cienka blacha. Nożycami trzeba tutaj ciąć.
Ale jest ok. Czekam na kolejne, jak mi Jacek przyśle, to będę znowu sadził. No tutaj jeszcze można jednego małego jakiegoś. Czyli tu jeszcze będzie dosadzane. A zaś będę robił kolejne kwietniczki. Chyba że tu... No zobaczymy. Może tu jeszcze by coś od tych śrubek. Później nie. To za gęsto będzie. Kolejny zaś się weźmie. Dobra. Jak pomaluję, to się włączę. No i na koniec tutaj kwietnik pomalowany. Ten na żółto. Ten miał być trochę inny odcień czerwonego, ale wydaje mi się, że jest to samo co to. Chyba że jak wyschnie, to troszkę się zmieni. Ale zawsze można przemalować, nie ma problemu. Na razie zostawiamy tak jak jest. Wyschnie, to odstawimy tam na swoje miejsce pod dom. Czekamy na kolejne oczywiście kwiatuszki. Pogoda znów nie rozpieszcza. Leci cały czas coś z nieba. A mogłoby już przestać, bo na polu jest naprawdę mokro. Dobra, ja uciekam. Widzimy się w dalszej części odcinka. Na tym nie będziemy kończyć. Coś tam będziemy działać później. Widzimy się ponownie w dalszej części. Tutaj mamy taczkę na warsztacie. Trochę ją podleczyć trzeba. I opona z dętką do wymiany. Opona już firmy Kabat, ale... Znaczy dętka firmy Kabat, opona jeszcze stara. Niestety zaczęła przyszczypywać dętkę. Trzeba to powymieniać. Już zestaw zamówiony. Oczywiście z Kabata. A tutaj chciałem wam pokazać. Zaczęliśmy tu działać też dalej już.
Budujemy ściany. No w sumie tylko tą. Te boczne na razie postawimy, bo tyle mamy palet. Dalej zaś nie wiem co. Musimy palet dostarczyć sobie tutaj. I z wierzchu taka płyta przyjdzie. Na to od środka płyty OSB. <clears throat> I tyle. Tak to będzie wyglądało. Tutaj jeszcze na ściany płótno od zewnątrz, takie jak na dachu. I będzie git. Tutaj jeszcze do prądu i do wody, tak jak mówiłem. Będziemy tutaj kopać rowy. No tak to na chwilę obecną wygląda. Coś tutaj podziałamy może dzisiaj jeszcze. <clears throat> No i tam za kilka dni wjeżdżamy w duże pole. Myślę, że w następnym odcinku będzie już to nagrane. Dzisiaj tutaj czekam jeszcze za gościem. Igor z Gąsawy ma przyjechać. <clears throat> Dowiedzieć się, co tam przy kombajnie. Ponieważ co? Naprawia kombajn chłopakom z Travi Garage Fergusona. Dlatego też tutaj kilka podpowiedzi chciałby uzyskać. No i dobra, ja tutaj jeszcze muszę powymieniać łożyska i zobaczymy, co z tego będzie. Opona jutro ma być. Także widzimy się w dalszej części.
Przyjechaliśmy tutaj do kolegi Przemka. Małą wtopę zaliczył, ale jak dojechałem, to się wydrapał. Także lokomotywa nie zdążyła na akcję, wyciąganie. Tam dalej mokro jak cholera, ale tu przeszedł. Idzie ładnie. No i jestem kolejnego dnia. Czekamy jeszcze za oponą i dętką. A na razie idziemy do kombajnu. Taczkę muszę umyć i pomalować. Idziemy do kombajnu. Wczoraj tu był Igor. Się trochę dowiedzieć co i jak. Tak jak mówiłem, remontuję chłopakom z Travi Garażu. Oni mają model 87. No i tutaj pościągane. Poubierać te osłonki. To jest ciężko, ponieważ to gaśnica siedzi. Ale ona tu musi być. Dobra, i tutaj zabezpieczyć rurę przed otwarciem. No, jest ok. Igor tam sporo pracy ma. Skrzynię wyciągnął. Wymiana skrzyni. Na pewno jakiś film będzie u chłopaków, także tam ktoś ciekawy, to zapraszam do obserwacji. No tu wszystko jest ok. Przesmarować i pędzić.
Dobra. Idę działać tam z taczką. A jeszcze do pszczelarni podejdę. No i zobaczcie. Wczoraj tam ta ściana. Może nie wygląda to zbyt ładnie na tą chwilę, ale jak będzie skończone, będzie ślicznie. Tutaj z wierzchu tymi płytami będzie. <clears throat> Przykręcane będą te płyty. A w środku płyta OSB. No to chyba już mówiłem nawet. W środek nic nie będziemy kłaść tutaj. Zimą nikt nie będzie nic robił. Miodu się nie wybiera zimą. Więc nie musi być ocieplane. Nie ma sensu w ogóle. Tam palet jeszcze mamy na drugą ścianę, tył i przód w późniejszym terminie. Tak to wygląda właśnie. Tutaj drzwi oczywiście i okno z przodu będzie wstawione. Słoneczko ładnie tutaj świeci, to będzie chyba jasno. No tutaj będzie miodarka postawiona na brzegu, okno tutaj, no to będzie dosyć widać. No i prąd będzie, więc światło się tu zamontuje. Dobra, uciekam. Ja tu podziałam z tą taczką, umyję ją i chcę ją pomalować. Jak będzie pomalowana, to się włączę, będziemy składać koło, montaż i wyjazd. No i dobra. Lakier na taczce odświeżony. Czekamy za oponą. Dziś kurier ma przyjechać. Oponę i dętkę przywieźć. Złożymy, zmontujemy. Niestety myjka upadła kolejny raz. Szkoda nerwów w ogóle na nią. Także skończy swój żywot. Poszukuję myjki. Najlepiej coś taniego i nie z Kärchera.
Bo na tego już nie mam nerwów w ogóle. Coś taniego, co polecacie, może ktoś coś ma dobrego, sprawdzonego. Ale też z możliwością dołożenia węża. Bym chciał tutaj jak najdłuższy wąż. Ten ciśnieniowy. Także czekam na wasze propozycje <clears throat> w komentarzach. A ja się już włączę, jak będzie oponka. Dobra, na koniec dnia dzisiejszego. Tutaj tylko chciałem wam pokazać, opona dostarczona. Ale nie mamy dętki. Gdzieś ktoś zawinił. Dętka zaginęła w akcji. Ale dzwoniłem do sprzedawcy, dętkę wysłał. Jutro powinna być. Także jutro dopiero taczkę złożymy. Dzisiaj tam działaliśmy ciąg dalszy z pszczelarnią. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. No i zobaczcie, ściana z tej strony również gotowa. Takie palety tu mieliśmy, różniaste. Tutaj również mamy. Także ściany gotowe. Znaczy szkielet ścian, o, nie ściany. Tutaj z tyłu szkielet będzie z tych tutaj belek. Tutaj jutro zakonserwuję trochę te palety. Zaś jak obeschną, to płótno. Płótno przybijemy i z wierzchu te płyty. Tu i tu. Ściana stabilna. A jeszcze się usztywni, jak będzie płyta. Także dzisiaj kończymy. Widzimy się jeszcze jutro w dalszej części odcinka. No jesteśmy. Kolejny dzień. Dojechała dętka. Zaraz składam to koło. Montaż do taczki. Będzie taczka gotowa. Tam skończyłem konserwację ścian pszczelarni i zaczęło właśnie padać. Choć wcześniej też przeszła burza z gradem. 10 stopni ciepła i burza. Ciekawie. Dobra, ja tutaj zabieram się za koło. Jak złożę, to się włączę. Dobra, taczuszka złożona.
Mamy kolejną oponkę z Kabata. Zaczynamy tutaj kolejną przygodę z Kabatem. Łożyska nowe, w kółku, ośka nowa, opona dętka, kabat. Także troszkę tu podleczona, pomalowana. Jeszcze posłuży. Pogoda się tu zrobiła, także przejdziemy się tam, pokażę wam, jak tam wygląda w tej naszej pszczelarni. Kaczuszkę odstawiamy. Gdzieś tutaj bliżej. Tutaj mamy również inne jeszcze. Sobie muszę stać. A tutaj ściany wymalowane, zakonserwowane. Tak się prezentują. I co zostało tutaj? Przód i tył do zrobienia. Ale tutaj jak obeschną trochę, to może je okręcimy tymi płytami z wierzchu. Płótno tylko musimy jeszcze zakupić. Gdybyśmy je okręcili, to już będą tu usztywnione też. Stanie przód i tył. Może przed miodobraniem zdążymy, a jak nie, no to będzie później tutaj. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Także co? Ten odcinek należałoby już zakończyć, bo to już kilka dni trwa. Różne prace. Chyba wszystko, co tam wam pokazałem. Jak przyjdzie nowa myjka, to też wam pokażę, a to już w kolejnym odcinku. <clears throat> To muszę rozebrać na złom. Co na złom, to na złom, co do plastiku, to do plastiku. Dobra.
Może będziemy pryskać w końcu, bo trochę już się ociepla. Dzisiaj popadało, to tam już raczej nie. Na chwasty tam na tym dużym polu. Najpierw musimy jechać. Zobaczymy, jak to pójdzie i kiedy. Także kończymy odcinek. Widzimy się już w następnym. Trzymajcie się i na razie. Cześć.